Jeszcze nie.
Czekaj, ej, bo to jest takie introduce me, czeku, nie?
Introdusuj, Tomek.
Kurwa, jesteśmy, chopie, poligloty jebane, fr
We francuskim.
Box Master.
Francuzy jebane. Boxmaster, to właśnie opierdoliłem, nie polecam nikomu.
Za pięć euro, takie chujowe.
Nie przeklinajmy może lepiej, bo ja bym to puścił Magdzie potem, chętnie. Eee, dobra, od nowa.
To zacznijmy od nowa, co? Podejście drugie.
<laughs> Let me introduce.
Nie mam keczupu, ja pierdolę.
Boxmaster. Od nowa. One more time, introduce me, człowieku. Boxmaster, nie polecam nikomu za pięć euro, drogie jak cholera. Yy, takie jak yy, Pocket, tylko że z takim niedobrym sosem barbecue.
No.
<laughs> Zrób approves.
Ale są refile.
<laughs> Approves it. <laughs> Okej, dobra.
Serwetek nie żałują, to najważniejsze.
No, pokażemy wam, wam, cicho, cicho.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Pokażemy wam fajny film. Mamy już dwa filmiki dla, nie, jeden filmik dla was z Niemiec. E, Tym razem jest z Francji, wiecie, kurde, obieżyświaty. Jesteśmy, e, idziemy, e, pauza, zaraz ze środka będzie nagranie. E, tutaj mamy refila kawy, refil kawy, K F C Cafe.
Espresso, coffee long i woda zagotowana.
Mamy,
Wsuwamy kubek, kafe long.
to dajemy kafe long.
Jebiemy, kurwa.
No, lejże się.
Zaraz się będzie lało.
No.
Dobra, nie, nie rób scen, bo chłopak się nam da spać.
Leje się kafe long.
Leje się kafe long.
Bo refila się kafe long leje. A ty nalej. Ej.
Tu mamy Pepsi Orangina.
Orężada. Orangina.
Cześć.
I tutaj się leje.
Coffee long gotowa.
Nie gotowa jeszcze.
Gotowa.
Gotowa, za darmo, słuchajcie.
Za darmo coffee long.
Coffee long.
Daj, posmakuję, posmakuję.
Możemy wybrać jeszcze inne. Espresso. Próbuj.
Tutaj na tle kas.
Nie, dobra, koniec.
Pokaż menu, pokaż menu K F C, tu, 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 tu.
Żegnamy się. W toalecie. Tutaj kurwa bajer do czyszczenia rąk. Można tu kutasa wkładać, wszystko można.
Dawaj dalej. A patrz.
Jeszcze, jest jeszcze umywalka dla małych dzieci, kurwa, tylko.
Tak, żartowałem, kurwa. Taka jest, kurwa. Ty, głowę można sobie umyć.
Gdzie jest Adrian?
Co? Sra.
A ja mam kolczyka, chłopaki i dziewczyny. Czekajcie. O, here. A jestem lansem jebanym.
Już?
Chłopaki, teraz będzie gruba akcja. Czekaj, o. Czekaj, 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 czekajcie.
Jesteście gotowi?
Tutaj jest wszystko, tam jest to, a teraz tak, no.
Dobra, trzy, dwa, jeden, go.
Kurwa!
Ale kupa.